A ci biedacy z Sierra Leone są bogaczami, bo nawet nie wiedzą o tym, jacy są biedni.
On wykonuje naszą pracę. Jest prekursorem Europy, która tonie w śmieciach.
Gdyby wiedzieli, przewróciłoby im się w głowie i zażądaliby horrendalnych środków pomocowych na usunięcie biedy.
Wprowadza porządek, segreguje.
Ale nic by to nie dało, bo taki jest im przesądzony los, nie można pewnych uwarunkowań przeskoczyć.
Czemu nim gardzisz? Czemu wyzywasz go od szczurów?
Gdy się ta gigantyczna bieda rozleje po wszystkich krajach, gdy zaleje nasz kontynent, to zamiast o środkach pomocowych zacznie się myśleć o prewencji.
On nie jest szczurem. On jest naszym bratem.
Zaczniemy wtedy budować wysokie mury, które by strzegły naszego mizernego, ale wciąż zagrożonego dobrobytu.
Jeżeli nie potrafisz kochać bliźniego, to też nigdy nie będziesz umiał kochać siebie.
Mury, które by nas odgradzały od tego napierającego na nas oceanu głodu pożądania lepszego bytu.
Nie masz serca i dlatego strzelasz innym w serce.